Dziś o tym, czy w okresie wiosennym ogrzewać dom dwadzieścia cztery godziny na dobę, czy robić to jednak z przerwami wtedy, kiedy jest zapotrzebowanie na ogrzewanie. Zapraszam do oglądania filmu. Cześć, witam Was serdecznie na kanale Bufor i Drewno. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad tematem ogrzewania wiosenno-jesiennego za pomocą buforu ciepła, ale troszeczkę w system niekonwencjonalny. Chciałbym, żebyście mi powiedzieli na początku, w, oczywiście pod filmem proszę o komentarz, czy w takim okresie jak teraz używacie buforu ciepła dwadzieścia cztery godziny na dobę, czy jest to system przerywany pod takim względem, jak ja mam ustawione, że po prostu są konkretne godziny, kiedy się włącza czy nie wyłącza, czy macie jakąś e, histerezę ustawioną, pogodówkę na przykład tak zwaną, czy te urządzenie, które ja tutaj mam, taki termostat macie w domu. Jestem bardzo ciekawy, jak to e, u Was działa. Ja w okresie od tak naprawdę listopada aż do e, mniej więcej końca lutego, początku marca mam ustawione u siebie, że pracuje system dwadzieścia cztery godziny na dobę. Potem zmniejszam to, zmniejszam ten system, ponieważ już w nocy robię przerwę taką dwugodzinną i potem znowu chodzi cały, cały dzień. To też jest plus i minus. Minusem jest na pewno to, że od nowa się musi instalacja nagrzewać. Jednakże teraz w okresie wiosennym dużo rzadziej mi się włącza podłogówka. Tak jak na przykład dzisiaj, a materiał nagrywam w sobotę, podłogówka jeszcze nie włączyła się od rana. Ja tu cały czas obserwuję i podłogóweczka, zobaczcie, dwa zielone światełka na tym auratonie, to oznacza, że podłogówka nie odpaliła się i w tej chwili jest na, na czuwaniu. Cały dzień się podłogówka nie włączyła, a grzejniki miały przerwę. Jest słońce, jest oczywiście też taki układ, że część grzejników ma termostaty, one się po prostu wyłączają, ale mam dwa obiegi, które pracują cały czas. Także teraz w tym okresie mój patent jest następujący. Dwie godziny przerwy w nocy i od dwunastej do godziny piętnastej, czyli trzy godziny, trzy godziny mam tak, że ogrzewanie nie działa. W tym czasie w dzień nigdy podłogówka nie chodzi, bo jest w salonie, gdzie jest podłogówka, są cztery okna duże i tam jak świeci słońce, czy nawet jak słońca nie ma, to jest po prostu tak, że się ta podłogówka nie włącza czasami i nawet dwanaście godzin.
Jeżeli chodzi o ten system, to tutaj jeżeli programujemy, a czy ten Auraton, czy inne po prostu systemy, to zawsze proponuję tak zrobić, że jedziemy na jednym programie na wszystkie dni i po prostu ten program dublujemy. W związku z tym, że oczywiście też jest tak, że jest bardzo duża temperatura yy, tutaj w pomieszczeniu. Ja dzisiaj zapomniałem otworzyć okna, ale też trochę specjalnie, żeby Wam pokazać, mimo że jest, rurki są ocieplone i teraz właśnie rozpaliłem w piecu yy, przed chwilą, to możecie zobaczyć, że jest dwadzieścia pięć i osiem dziesiątych stopnia. Otworzę zaraz tutaj okno, na pewno ta temperatura spadnie. Ale mam ustawione maksymalnie słoneczko, czyli trzydzieści stopni. <clears throat> Przepraszam, natomiast tutaj księżyc to już jest nieważne, on jest ustawione tam chyba na dziesięć stopni. Bo trzydzieści stopni po prostu więcej już nie można. Chodziło o to, żeby się po prostu nie wyłączało, bo kiedyś jak tego nie ustawiłem, to po prostu tu się w kotłowni zrobiło ciepło i nagle buch, instalacja mi się wyłączyła. Także tutaj jest na maksa i staram się też, żeby po prostu tego ciepła było pod dostatkiem. No i właśnie pierwszy raz w roku tak się zdarzyło, że chyba baterię założyłem trefne, o czym mówiłem w poprzednim filmie, że niestety musiałem zmienić w trakcie sezonu baterię, co przez ostatnie dwa sezony mi się nie zdarzyło. E, tu już bufor jest praktycznie nagrzany. Ja w tej chwili, tak jak ostatnio mówiłem, też dwadzieścia cztery godziny na <clears throat> rozpalam, co dwadzieścia cztery godziny. Także tak to wygląda. Teraz w tej chwili mam takie drobniejsze drewno do palenia i jestem z tego powodu też zadowolony. Obiecałem jeszcze taką małą wrzutkę o mojej instalacji EcoPulsar. To jest chyba jeden z pierwszych, które w ogóle zostały zakładane w Polsce dwa tysiące szesnasty rok, czyli zobaczcie, ile czasu już mam tą instalację. Ona tak została właśnie założona, numer dwadzieścia cztery, polska produkcja i w tej chwili zobaczcie, od marca dwa tysiące szesnastego roku mam wyprodukowane siedem tysięcy sto siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin i też jest rzecz ciekawa, ponieważ przez pierwsze trzy lata system chodził na czterech panelach, teraz chodzi na panelach pięciu. Dzisiaj no taki dzień był taki pochmurny, także dużo ta temperatura nie, nie wzrosła. Zobaczcie, trzy i cztery kilowatogodziny, trzy i cztery kilowata zostało wyprodukowane, bo tu mamy watogodziny. trzydzieści osiem stopni temperatura wody, także nie jest źle i temperatura się podniosła o trzy i jedna dziesiąte stopnia, także już w tej chwili ten dzień się kończy, ale codziennie będzie więcej. Zrobię Takie jakby screeny z systemu, gdzie mogę podejrzeć, jak to wygląda i też w kolejnych filmach Wam tutaj pokażę, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, albo też postaram się Wam odpowiedzieć już tutaj na maila, jak będzie ktoś chciał zobaczyć, jak to działa. Ja już tyle lat działam, także dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty i naprawdę kolejne, jedenastego marca właśnie było założone, tylko zastanawiam się, czy to był dwa tysiące szesnasty, czy to był dwa tysiące siedemnasty <clears throat> rok. Już też nie chcę tutaj Wam przekłamać, ale muszę wejść właśnie w system i Wam powiem, jak to było zrobione i no powiem szczerze, już mi się to zwróciło. Jestem zadowolony, grzałeczka sobie pracuje cały sezon, nie dotykam się, codziennie jest gorąca woda. Oczywiście w okresie takim od kwietnia tak naprawdę już jest ta woda taka nawet do siedemdziesięciu stopni dochodzi. Oczywiście mam tutaj zawór termostatyczny, taki trójdrogowy, gdzie mam ustawioną temperaturę, żeby się tam nikt nie, nie poraził. Tutaj możecie właśnie zobaczyć, jest, jest założony i to też się sprawdza. Tam mam ustawione tak około czterdzieści pięć pięćdziesiąt stopni góra. No najczęściej czterdzieści pięć mniej więcej pokazuje, bo robiłem próbę. Druga rzecz ważna jest, nie polecam bardzo duże temperatury, ponieważ w tych naszych wszystkich instalacjach, gdzie mamy porobione, oczywiście jak wiemy, macie, mamy właśnie czy do, do zlewu podłączenia, tam jest dużo, dużo właśnie jest takich elementów związanych z gumkami i na przykład w jakimś kranie, czy, czy w jakimś innym miejscu, gdzie są te gumki właśnie, no to od przy siedemdziesięciu stopniach, no to wiadomo, ta gumka już też się wypracowuje i po prostu takie krany starcza, starczają na krócej, a poza tym też jest bezpieczeństwo dla dzieci. Oczywiście znowu gardło moje padło, bo w pracy, w pracy za dużo mówię. Tak wyszło, że musiałem trochę w poprzednim tygodniu mówić w pracy, jak to wygląda. Ja w tej chwili wyłączyłem tutaj wentylator, żeby, żeby właśnie mógł tutaj nagrać dla Was materiał. Pracuję na wentylatorze, tak jak pracowałem przez cały sezon. Teraz mam ustawione tak, że podsumowując, dwie godziny w nocy i trzy godziny w dzień. Potem te trzy godziny w dzień zostaną jeszcze powiększone o cztery godziny w dzień, gdzie dopiero będą się włączały. Później o godzinie szesnastej będzie dopiero się odpalała instalacja. Teraz na razie jeszcze działa. Dziękuję serdecznie za oglądanie filmów na kanale Bufor i Drewno. Odpisuję sukcesywnie na maile, bo naprawdę tam jest dużo zaległości, dużo tych materiałów i yy, pytacie się, prosicie, także na pewno będzie coś tam dalej Odpisywane. Proszę o cierpliwość. Instalacja bardzo dobrze działa. Myślę na, na temat oczywiście rozbudowy tej instalacji, tak jak kiedyś w filmach mówiłem, i pewnie po sezonie coś tutaj będziemy działać i oczywiście też to będzie wszystko nagrane, żebyście mogli zobaczyć, jak to działa. Tymczasem, jeżeli ktoś ma ochotę zasubskrybować, będzie mi bardzo miło. Jeżeli macie ochotę zostawić komentarz, to również dziękuję i zapraszam na kolejne filmy. Dobrego dnia, dobrego popołudnia czy wieczoru, w zależności o której godzinie będziecie oglądać ten film. Trzymajcie się i na razie.